Cześć, nazywam się Berenika Poray-Głazik i zapraszam Was w podróż do wnętrza
Hotel Indigo Kraków Wawel Castle. Projekt hotelu to opowieść, w której chcieliśmy oddać klimat najbliższego sąsiedztwa. Lokalizacja starej kamienicy przy ulicy Stradom, łączącej kiedyś Kraków z Kazimierzem, sprawiła, że powstała idea połączenia tych dwóch dzielnic. To miejsce o niezwykle silnej tożsamości, pełne historii, symboliki i kontrastów. Z jednej strony monumentalność i powaga Wawelu, z drugiej bardziej intymny, artystyczny charakter Kazimierza. Wynikiem tego jest różnorodność stylistyczna pokoi. Poszczególne style pozwalają gościom doświadczyć Krakowa na różnych poziomach. Pokój Arras. Historyczna atmosfera inspirowana wawelskimi arrasami, w których dominuje bogata kolorystyka, głębokie odcienie turkusu, złota i zieleni. Pokój Hipster. Artystyczna dusza Kazimierza wpleciona w unikalną przestrzeń. Pokoje są pełne kreatywnych inspiracji, dzięki odważnym kolorom oraz wyrazistym kształtom. Pokój Secesja. Przestrzeń elegancka, ale romantyczna. Styl wyróżniający się subtelnymi łukami i dekoracyjnymi detalami. Hotel wymaga myślenia scenariuszowego. Projektuje się nie tylko przestrzeń, ale całe doświadczenie gościa. Nie narzuca on jednej narracji, lecz zaprasza do odkrywania miejsca na własny sposób.
A jeśli chcesz zobaczyć więcej, zapraszam na bloga maxfliz.